Tak.
Jaki był dzisiejszy egzamin? Jaki język panowie zdawali?
Język angielski. No i tak myślę, że łatwo było, no.
Strasznie ciężko było usłyszeć na sali, co było z radia, bo strasznie echo szło i nie było nic słychać.
No szczerze powiem, że dla mnie nie był jakiś za trudny. No ogólnie poziom jakiś był, ale jako tako poszło.
Nie było problemów z nagraniem tym z taśmy? Bo tu część osób mówi, że było echo na sali.
Znaczy no trochę za głośno było z tego powodu, że duża sala była i po prostu trzeba było to głośniej puścić. No to jak ja siedziałem na pierwszej ławce, to jednak trochę głośno dla mnie było.
Łatwy.
W miarę łatwy.
Pytania były łatwe. Dla mnie było słuchanie prościuśkie. Czytanie troszeczkę gorzej, ale pisanie też nie spodziewaliśmy, że takie będzie łatwe akurat.
Rozmawialiśmy wcześniej w ZST, tam był trochę problem z odsłuchaniem tej taśmy, że pogłos był, tu było bez problemu?
Bez problemów. Ja siedziałam akurat blisko, więc nie miałam z tym żadnego problemu.
Tak, podstawę.
Tak, angielski. Ja uważam, że angielski był egzaminem najprostszym z tych trzech. Uważam, że całkiem dobrze mi poszło.
Ja też sądzę, że był prosty.
Ja również poszło mi Najlepiej z tych trzech dni.
Nie był zbyt prosty. Trochę akustyka w sali przeszkadzała zrozumieć tekst słuchany, ale moim zdaniem, no, zależy od umiejętności ucznia, ale nie był prosty.
No, dzisiaj angielski był łatwy, no dla mnie tekst osobiście był w miarę prosty. Słuchanie było na sali, gdzie było dużo ludzi i przez to trochę gorzej słyszeliśmy. No, jak się
No właśnie już słyszałam taką opinię, że nie było dokładnie, nie było wyraźnie słychać tego nagrania, tak?
No tak, nie było do końca wyraźne, no.
Tak, to język angielski podstawowy dobrze. Dobrze mi poszedł, myślę.
Łatwe była? Czy jakieś pytanie szczególnie utkwiło w pamięci? Czegoś było dużo? Jakichś ćwiczeń, zadań, których było dużo w tym roku?
Myślę, że nie. Myślę, że była prosta i nie było nic takiego dziwnego, trudnego w tym akurat.
Chciałam zapytać, jak panie przygotowywały się do matury z angielskiego? Czy tylko w szkole, czy były jakieś korepetycje, dodatkowe zajęcia?
Z nauczycielem od angielskiego.
Ja to ogólnie jestem anglistka, więc od lat się uczę, więc ja bez żadnej przeszkód normalnie zdaję egzaminy na 100%. Więc...
Czyli pewnie też rozszerzony dzisiaj, tak?
No właśnie nie. Miałam zdawać, ale się rozmyśliłam. Nie wiem czemu, jakoś tak zwątpiłam chyba w siebie.
No nie, korepetycji nie, ale na lekcjach to co było wystarczyło. Nauczyciele dobrze przygotowywali nas.
Były zajęcia również dodatkowe po lekcjach. Po ósmej lekcji lekcyjnej zachodziliśmy do nauczyciela i nam tłumaczył jeszcze, czego nie wiedzieliśmy.
Z matematyki no jako repetycja obowiązkowo, ale <laughs> też nic nie dały w porównaniu ta matura z poprzednim rokiem była naprawdę trudna. Można stwierdzić, że była trudna.
A polski, angielski to wystarczają wiadomości ze szkoły jak najbardziej.
Niekiedy też chodziłyśmy na te zajęcia w soboty z języka polskiego czy też z angielskiego jakieś dodatkowe, ale zajęcia w szkole wystarczyły.
Jakie plany? Czy jeszcze jakieś egzaminy dodatkowe, te rozszerzone?
Znaczy fizykę zdaję podstawową i później jeszcze geografię.
Nie, tylko podstawy.
Tylko podstawy i teraz egzaminy zawodowe w czerwcu. I to wszystko.
Czy ja jeszcze geografię zdaję i będę się uczył z geografii dzisiaj, także jeszcze dzisiaj poświęcę czas na naukę.
Ja też jeszcze wybrałem geografię dodatkową, podstawową, no i biologię. Myślę, że do biologii najwięcej nauki będzie.
Ustny. My jutro już mamy egzamin ustny z języka polskiego, później angielski i to wszystko.
I to wszystko.
Tak.
Podstawy.
Mało ambitnie. <laughs> Podstawy.
Sposoby na odreagowanie stresu? Czy są już jakieś plany? Wypoczynku?
Ja zaraz będę się przygotowywała do ustnych, <laughs> więc raczej chyba wypoczynku nie będzie.
No nie będzie. To dopiero 20 maja mamy ustne, więc cały maj musimy siedzieć się uczyć. Więc żadnego wypoczynku.
W czerwcu mamy zawodowe, więc...
Też to trudne są egzaminy, prawda?
Trzeba się przyłożyć i nie pominąć żadnych. Wszystkie regułki trzeba znać, niczego nie pominąć.
Na razie nie, jeszcze trzeba przygotowywać się do egzaminów ustnych, ale potem myślę, że tak.
No, będziemy odpoczywać na pewno, nie?
Chciałam zapytać o plany, jeśli wszystko pójdzie po myśli panów, jakie studia? Jakie plany na przyszłość?
Politechnika Białostocka albo Politechnika Gdańska, jeszcze zobaczymy. No i te dwie do wyboru, tak? U mnie.
Też planuję Politechnikę Białostocką, a jeżeli nie, to geodezja w Olsztynie.
Się zamierzam właśnie, nie wiem, chyba pojadę za granicę, jeszcze nie będę studiował, może jak coś to za rok. Tutaj do POZ-ów pewnie.
Białystok, myślę, do Białegostoku, jeżeli bym poszedł, to myślę o budownictwie drogowym, bo bardzo fajne jest.
No, związane z wojskiem, z oficerką.